Guys. It's the best part. There it is. Right on. Oh. Today, I'm going to be giving my forty million subscriber all forty of these cars. Now, I know some of you might not believe that I bought this private island, which is why I brought this document, which proves I bought the island. No joke, I own this.
MrBeast to dwudziestodwuletni Jimmy Donaldson z Kansas. Jimmy prowadzi swój kanał na YouTube, na którym w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego miał już ponad pięćdziesiąt jeden milionów subskrybentów i liczba ta stale rosła. Łącznie jego filmy zostały obejrzane około dziewięć miliardów razy, a w dwa tysiące dwudziestym roku zdobył nagrodę YouTube Streaming Awards we wszystkich pięciu nominowanych kategoriach. Jimmy zaczynał swoją przygodę z YouTube'em w dwa tysiące dwunastym roku i w przeciągu ośmiu do dziewięciu lat był w stanie rozwinąć się do tego niesamowitego poziomu. Początkowo jego filmy nie do końca były przemyślane, co można zauważyć po zasięgach z początkowego okresu kanału. Jednak od kiedy zaczął stosować techniki rozwijania kanału, w zawrotnym tempie zaczął zdobywać nowych subskrybentów. Poznajmy więc sześć podstaw sukcesu, które doprowadziły pana Bestię do dzisiejszych wyników. Pierwsza z podstaw to wirale, czyli filmy, które w szybkim tempie rozprzestrzeniają się w sieci. Każdy z youtuberów chciałby stworzyć co najmniej jeden viral. Filmy, które stają się wiralami, dają ogromne korzyści dla twórców, ściągając do siebie nowych subskrybentów, a także pozwalają na zwiększenie zasięgu na pozostałych stworzonych do tej pory treściach. MrBeast do perfekcji opanował tworzenie wirali, przez to każdy z jego filmów posiada ogromne zainteresowanie zarówno wśród dotychczasowych subskrybentów, jak i nowych oglądających. Co więc trzeba zrobić, żeby odbiorcy nie mogli doczekać się naszego kolejnego filmu, a każdy nowy film ściągał nową widownię? Zazwyczaj, aby film stał się wiralem, musi być powiązany z konkretną kategorią treści w nim zamieszczonych. YouTube jest zupełnie innym źródłem rozrywki niż telewizja. Wszystko dzieje się tu dużo szybciej, co możemy zauważyć chociażby po sposobie montażu filmu, w których wycina się wszystko, co może rozpraszać. Tak samo treści filmów musi być naładowana emocjonalnie, tak aby zachęcić użytkownika. Wirale więc obracają się najczęściej wokół sześciu tematów. Filmy powiązane z pieniędzmi, reakcjami ludzi, wyzwaniami, pokazujące inne znane lub lubiane osoby, dramy lub innego rodzaju smutne treści, a także prank. Każdy z tych tematów dla widza jest napakowany solidną dawką emocji, oczywiście o ile content jest zrobiony dobrze, co powoduje, że widzowie chętnie go oglądają i rozprzestrzeniają dalej, tworząc w ten sposób film wiralowy. MrBeast w swoich treściach genialnie łączy kilka tematów jednocześnie, powodując tym samym zwiększenie szansy na to, że film spodoba się jednocześnie większej grupie odbiorców. Film, w którym zachęca widownię do zasubskrybowania jednego z youtuberów milionem subskrypcji, łączy w sobie aż trzy tematy. Mamy w nim temat związany z pieniędzmi, ponieważ uczestnicy mogą zrezygnować z wyzwania i otrzymać walizkę pieniędzy. Mamy też samo wyzwanie, gdzie osoby biorące w nim udział muszą wytrzymać jak najdłużej, trzymając rękę na nagrodzie, wykonując przy tym przeróżne zadania. I sam temat innych influencerów, którzy są uczestnikami tego konkursu. Film jest związanym z założeniem przez MrBeast banku. Znowu mamy połączenie z pieniędzmi, a do tego mocne, pozytywne, ale jednocześnie smutne reakcje ludzi na rozdawanie przez bank MrBeast pieniędzy. Taka emocjonalna dawka treści powoduje, że ludzie chętnie dzielą się stworzonym contentem niezależnie od grupy wiekowej czy zainteresowania, gdyż tematyka jest ogólna. W Polsce również można zauważyć trend do tworzenia tego typu łączonych treści. Najlepszym tego przykładem jest ekipa Friza, która tworzy content oparty właśnie o ten model, jednak w dość ograniczonym zakresie. Zazwyczaj jest to challenge plus nagroda. Drugim ważnym elementem składającym się na sukces kanału MrBeast jest rozumienie przez niego algorytmu YouTube'a i sposobu, w jaki należy tworzyć treści, aby były one promowane nie tylko przez samych widzów, ale również przez platformę. Wielu YouTuberów w swoich podsumowaniach pokazuje, że to właśnie dzięki ruchowi bezpośrednio z treści promowanych przez YouTube generują duże zasięgi. Algorytm YouTube zwraca szczególną uwagę na trzy elementy przy podejmowaniu decyzji, które treści wyróżniać, a które nie. Pierwszym z elementów jest współczynnik C T R, Click-Through Rate. Wskaźnik C T R pokazuje, jak chętnie użytkownicy przeglądający filmy na YouTubie uruchomią wasz film na podstawie rekomendacji. Drugim elementem jest utrzymanie uwagi użytkownika. Oznacza to, że z punktu widzenia YouTube mniej istotne jest, jak dużo osób uruchomiło wasz film, tylko jak dużo z nich oglądało go możliwie najdłużej. Trzecim elementem są elementy takie jak ilość subskrypcji, linków i komentarzy, które możemy znaleźć w ramach filmu czy kanału. MrBeast do swoich filmów przygotowuje bardzo proste miniaturki i opisy, które powodują, że ludzie chętnie wybierają filmy spośród rekomendacji od YouTube. Miniaturka posiada zazwyczaj żywe kolory, pojawia się na niej sam Jimmy oraz często pokazuje wartościowe przedmioty, jak na przykład walizka wypchana pieniędzmi lub duże sumy, które będą przedstawiane w filmie, jak na przykład osiemset tysięcy dolarów, za które kupił wyspę. Często grafiki są podkoloryzowane, tak aby były jeszcze bardziej atrakcyjne, tak jak w przypadku filmu z wyścigiem Lamborghini. Tytuły filmów są zazwyczaj krótkie i przyciągające uwagę, tak aby od razu zainteresować widza zawierającymi w sobie kluczowe wyrazy, takie jak kupiłem, dałem, wskazana jest wysoka kwota lub emocjonalna nazwa marki, jak wspomniany przykład Lamborghini. Kolejny ważny aspekt to utrzymanie uwagi widza na filmie po to, aby chwilę po włączeniu nam z niego nie uciekł. Pod tym względem zespół MrBeast opanował montaż filmów do perfekcji, skupiając się na czterech kluczowych elementach. Pierwszy z nich to trzymanie się zasady zainteresuj na starcie. Poprzez wstawianie najciekawszych przebitek z dalszej części filmu, pierwsze kilkanaście do kilkudziesięciu sekund staje się mini-trailerem filmowym. Oprócz samych ciekawych urywków filmu MrBeast zazwyczaj wyjaśnia, co dalej się stanie w dalszej części filmu, nie zdradzając przy tym najciekawszych szczegółów. Drugim ważnym aspektem jest sama długość filmu, który zazwyczaj trwa w okolicach dwunastu do czternastu minut. Jest to czas, który jest optymalny pod względem utrzymania uwagi widza. Trzecim ważnym elementem jest to, aby film był ciekawy do samego końca. Na żadnym etapie filmu MrBeast nie zdradza, co wydarzy się na koniec, a dzięki łączeniu kilku ciekawych elementów czy wątków w jednym filmie pozwala na utrzymanie uwagi widza przez cały czas trwania filmu. Zapobiega to sytuacjom, w których widz nudzi się już w trakcie i przeskakuje na koniec filmu, żeby zobaczyć, co się wydarzyło. I ostatnia rzecz w tym zakresie, na którą zwraca uwagę MrBeast, to sposób tworzenia treści miniaturek i opisów. Rozumiejąc, że większość osób korzysta z YouTube na telefonie i tablecie, dostosowuje miniaturki i opisy tak aby były dopasowane do tych urządzeń. Jest to o tyle ciężkie, że większość treści tworzy się za pomocą komputera i czasami zapomina się o tym, że to, co jest dobrze widoczne na komputerze, niekoniecznie musi się też sprawdzać na telefonie. Trzecim elementem składającym się na tak dynamiczny rozwój sukcesu MrBeast jest faza wzrostu. Przeanalizowanie tej części pokazuje, że Jimmy nie tylko rozwija treści dla własnej zabawy, ale rozwój kanału planuje jak właściciel, który wie, jak szybko i dynamicznie rozwinąć firmę czy startup. Faza wzrostu jest jednym z najważniejszych elementów, które są realizowane właśnie przy budowaniu startupów, szybko rozwijających się biznesów czy przy działaniach inwestycyjnych. Często jest ona też nazywana odroczoną gratyfikacją. Polega to na tym, że mimo iż kanał MrBeast dawał interesujące przychody już w poprzednich latach, Jimmy nie korzystał z tych pieniędzy do własnych celów. Zostawiał sobie niewielką ich część, a całą resztę reinwestował w kanał, kupując nowy sprzęt, zatrudniając kolejne osoby, robiąc coraz lepsze odcinki, w których rzeczy, z których korzystał, czy nagrody, które rozdawał, były coraz ciekawsze. Co ważne, MrBeast nie zatrzymywał się na jednym schemacie filmów, tylko razem z rozwojem kanału i przychodów tym związanych generował nowe, coraz bardziej zwariowane pomysły. W ten sposób pojawiły się filmy, w których rozdawał milion dolarów, Lamborghini czy dom, a nawet wyspę. Dzięki reinwestycji w kanał miał możliwość tworzenia jeszcze bardziej interesujących filmów i budowania szerszej publiki, tworząc tym samym koło napędowe kanału. Czwartym elementem sukcesu MrBeast jest jego osoba i treść kontentu, jaką tworzy. Większość treści tworzona przez MrBeast jest pozytywna i widać, że jest to robione naturalnie, a nie z chęci przypodobania się widzom. Często możemy w filmach zauważyć, jak wspiera czy pomaga innym osobom. Jimmy jest też znany z filantropii, działa na rzecz zalesiania i wspierania osób potrzebujących. Podobnych treści nie możemy znaleźć w treściach tworzonych przez polskich youtuberów. Są to zazwyczaj pojedyncze filmy dla zwiększenia uwagi lub polegające jedynie na rozdawaniu kasy. Jednak nie jest to niestety panujący trend, a jak widać daje on bardzo pozytywne korzyści. Piąty aspekt, który pozwolił rozwinąć w sposób niesamowity kanał MrBeast, jest grupa odbiorców, do której kierowane są treści. Odbiorców, do których dociera kanał, możemy skategoryzować według trzech kluczowych parametrów punktu widzenia możliwości rozwoju kanału. Pierwszy z nich to kraj, z którego pochodzą odbiorcy, drugi to język, z którego korzystają, a trzeci parametr to sam typ odbiorcy. W przypadku kanału MrBeast, tak samo jak w przypadku innych tego typu popularnych kanałów, Ameryka jest jednym z najlepszych miejsc do tworzenia treści. Filmy, których odbiorcami są Amerykanie, charakteryzują się stosunkowo wysokim przychodem za ilość wyświetleń, a także wartością kontraktów możliwych do podpisania z potencjalnymi reklamodawcami. To znaczy, że za tą samą pracę polski i zagraniczny youtuber może zarobić kilkukrotnie mniej właśnie poprzez stawki reklamowe. Kolejnym ważnym aspektem jest język, którym posługuje się w filmach. W związku z tym, że angielski czy też amerykański jest językiem na co dzień wykorzystywanym w Stanach, jest on też językiem podstawowym w filmach. Angielski jest językiem międzynarodowym, dzięki czemu jest możliwy do zrozumienia przez znacznie większą ilość odbiorców niż byłoby to w przypadku polskiego, francuskiego czy niemieckiego. Tworzenie treści w takim języku jest też dużo prostsze, kiedy Mieszkamy w kraju, gdzie jest to język podstawowy, ze względu na to, że każdy, w tym też przypadkowe osoby, go rozumieją i umieją się w nim płynnie wysławiać, dzięki czemu filmy nie wymagają sztucznych tłumaczeń. Trzecim, najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o grupę odbiorców, jest rodzaj osób, do których kierujemy nasze treści. Początkowo MrBeast, tak jak i większość osób zaczynających przygodę z YouTube'em, zaczynała od tworzenia treści związanych ze streamami. Jest to jednak dość ograniczona grupa osób i treści, które można wykorzystać. Kobiety często zaczynają od branży beauty i kosmetyków, jednak nadal mamy stosunkowo zawężoną grupę odbiorców. YouTube jest dzisiaj kanałem wiedzy i rozrywki i jedynie forma tworzonych i prezentowanych na nim treści różni się od telewizji. MrBeast, rozumiejąc to, zaczął tworzyć filmy do szerokiego grona odbiorców i tworząc treści rozrywkowe, którymi będą zainteresowani wszyscy ludzie, niezależnie od wieku, płci czy grupy społecznej, dzięki czemu potencjalnie każdy może być jego odbiorcą. Dodatkowo przy tak szerokiej grupie docelowej ludzie chętnie dzielą się samymi ciekawymi treściami i mogą to robić z większą grupą swoich znajomych niż w przypadku treści dedykowanych na przykład dla gamingu. Dzięki temu dziecko może pokazać film zarówno swoim kolegom i koleżankom, ale także rodzicom czy dziadkom. Na filmie, na którym MrBeast rozdaje samochody, można zauważyć to dokładnie z wypowiedzi jednej z pań, która go od razu rozpoznaje i mówi, że widziała go na filmach pokazywanych przez wnuka, a potem sama zachęca do oglądania jego kanału też przez osoby starsze. Ostatnim elementem wpływającym na tempo rozwoju MrBeast na YouTube jest sposób zarządzania kanałem. W związku z dużą ilością odbiorców MrBeast stworzył oddzielny kanał na przykład do gamingu. W ramach niego publikuje treści, które są interesujące jedynie dla graczy, po to, aby dzięki popularności głównego kanału w stosunkowo łatwy sposób rozwijać dodatkowe źródło odbiorców, a także nie zarażać do siebie swojej głównej grupy. Podobne kanały tworzył dla filmików związanych z reakcjami na inne filmy zamieszczane w sieci, czy działań filantropijnych, jednak nie miały one aż tak dużej siły przebicia. Można więc powiedzieć, że MrBeast jest swoistego rodzaju geniuszem YouTube'a. Testując i rozwijając kanał YouTube'owy w młodym wieku zastosował najlepsze wzorce biznesowe, a przy tym cały czas zachowuje pozytywne podejście do świata i ludzi, co tylko napędza jego rozwój. Jeżeli podobał Wam się film i chcecie zobaczyć kolejne z tej serii o innych polskich i zagranicznych youtuberach oraz sposobach osiągania przez nich sukcesu, subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek i zostawiajcie łapki w górę. I napiszcie w komentarzu, o kim chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek.